Psach. Shih Tzu. Po kilku godzinach przygotowań wygrała w swojej rasie. Teraz zmierzy się z 12 psami do towarzystwa z innych ras. Każdy pies okrąża ring tylko raz. Sędzia szuka psa, który najlepiej pasuje do wzorca swojej rasy. Czy wybierze Gidget?
Winning is definitely something that we all strive for.
Każdy z nas chce wygrać. Sędzia wskazuje Shih Tzu. Gidget wygrywa w grupie psów do towarzystwa.
Thank you. Good girl, Gidget.
There have been a lot of wonderful moments.
Mamy za sobą wiele wspaniałych chwil.
We've done it together and been able to share in it together.
Sporo razem osiągnęliśmy. Każdy Shih Tzu ma inny charakter, ale mają kilka cech wspólnych.
Even though they were bred for royalty, they don't need a palace.
Zostały wyhodowane dla cesarza, ale nie muszą żyć w pałacu.
You live in a tent, I'll live with you in the tent.
Wystarczy im namiot. Shih Tzu są zdrowe, mają skłonności do chorób nerek i oczu. Pielęgnacja psa wystawowego jest bardzo trudna. Szkolenie też jest bardzo trudne. Każda komenda wymaga 50 powtórzeń.
Whether you're teaching your Shih Tzu to be a show dog or keeping this animal as just a family pet, it's all about training, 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 training.
Każdy Shih Tzu musi być ciągle szkolony. Już jako szczeniak powinien się nauczyć tego, co będzie mu potrzebne.
Teach the dog what you want them to know at an early age and establish a lifestyle that you're going to live with them, and you'll have no issue.
Jeśli przyzwyczai się do narzuconego mu stylu życia, nie będzie sprawiał kłopotów.
These dogs are perfect in a show setting.
To doskonałe psy wystawowe.
They have no problem being on their own.
Świetnie znoszą samotność i zamknięcie w klatce.
They're very versatile in terms of being crated while it's not showtime and being able to spend time on their own.
Uwielbiają również towarzystwo człowieka.
And they're also great at being with you, and they seem to shine in the spotlight as well.
Shih Tzu uwielbia ruchliwe otoczenie. Może mieszkać wszędzie. Żyje długo i ma skłonności do niewielu chorób. Pielęgnacja tych długich włosów jest trudna. Pies szkolony od szczeniaka będzie posłuszny. Jest to rasa idealna dla każdej rodziny. Shih Tzu są kochające i uwielbiają pieszczoty. Podbiją serce każdego człowieka. Podsumujmy. Dog niemiecki to jeden z największych psów, ale jest przytulanką.
They'll just sit on your lap, they'll lay on the couch.
Uwielbiają leżeć na kanapie.
You better have a big bed, because they are couch potatoes.
Lepiej mieć duże łóżko. Mają królewską sylwetkę i są inspiracją dla śmiesznych komiksów. To łagodne i wspaniałe zwierzęta domowe. Yorkshire Terrier to mały i zaskakująco utalentowany pies. Te dziwne dźwięki to tylko niegroźne wsteczne kichnięcie.
Są zadziorne i odważne nawet przy znacznie większych psach. Bloodhound to maszyna do wąchania.
I got him still.
Jest to pierwsza rasa, której umiejętności zostały uznane przez sądy. Uszy i fałdy skóry kierują zapach prosto do najpotężniejszego psiego nosa. Rhodesian Ridgeback ma na grzbiecie pręgę włosów rosnących w przeciwną stronę. Jest bardzo wytrzymały, bo wyhodowano go do pościgów za lwami. Dzisiaj psy tej rasy trenują razem ze sportowcami. Shih Tzu to stara azjatycka rasa, blisko spokrewniona z wilkiem. Według legendy Budda miał psa tej rasy. Dziś są wspaniałymi zwierzętami rodzinnymi i świetnie wypadają na wystawach. Każdy pies jest wyjątkowy, a jego temperament i inne cechy mogą odbiegać od ogólnego opisu rasy. Zanim zdecydujesz się na psa, przygotuj się i dokonaj mądrego wyboru. Wersja polska Master Film. Tekst Filip Zubczewski, czytał Jakub Urlich.
Oh, she looks great.